No i muszę część drugą nagrać. Tylko skończyłem i od razu, i od razu przypomniały mi się jeszcze pewne rzeczy. W kwestii wiary oczywiście. Tak więc w chwili już teraz się, już się pakuje w sieć. Pierwszy odcinek ja nagrywam, drugi na telefonie, gdyż już się późno u nas też robi. Więc kochani, w sprawie wiary, podkreślcie sobie ten werset w Biblii, a te pewnie będziecie musieli go wygooglować, bo ja go teraz nie będę szukał z lenistwa, z braku czasu. Ten werset mówi, że w nas, którzy wierzymy, jest taka sama moc, która wskrzesiła Jezusa, przepraszam, z grobu, z martwych. W nas jest ta sama moc. I teraz możecie powiedzieć, że my tego nie czujemy. No, no, no możecie powiedzieć, ale prawda jest taka, jeśli tak jest napisane, to tak jest. Tylko musicie w to uwierzyć. Miałem też taką sytuację kilka miesięcy temu. Poszliśmy z żoną na spacer yy, i jesteśmy od domu, yy, od domu, ja wiem, może kilometr i nagle deszcz się zerwał i to taki porządny. Nadawali na ten dzień deszcz, ale szanse były małe, bardzo małe, chyba około dziesięć procent, ale, a deszcz przywalił taki porządny. Schowaliśmy się pod drzewem i e, ja na głos krzyknąłem, nie pamiętam, czy już nawet w jakim języku to było, czy po polsku, czy po angielsku, ale wiem, że nakazałem temu deszcz, żeby deszcz ustąpił w tej chwili. Bóg ma wiele dróg, deszcz nie ustąpił, ale przejechał samochód obok nas, Tesla, nowiusieńka, podejrzewam pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy dolarów taki samochód kosztuje. Przejechał obok nas, jeszcze popatrzyłem się, popatrzyłem się na, na kierowcę i na pasażera i coś, coś we mnie powiedziało, że oni na, po, po nas wrócą. I za chwilę faktycznie widzę ich, widzę jak wracają, zmokniętych, nas oni zapraszają do swojego drogiego samochodu. I gdzie mieszkacie? To byli obywatele Tajwanu, którzy też w Stanach poznali Chrystusa, chwała Bogu. Tak więc czasami jak chodzimy w tym terenie, spotykamy ich i rozmawiamy często z nimi na temat Boga. Tak więc deszcz padał dalej, no szczerze, deszcz jest potrzebny.
Tak więc to było lepsze wyjście z sytuacji. Niechaj trawa się podlewa i więcej deszczu w rzece i potrzeba, potrzeba jest różnych właśnie rzeczy. Co wam jeszcze powiem na temat wiary? Tad White, Tad White powiedział to oficjalnie, że on się boi teraz pytać ludzi, gdzie w Stanach jest to powiedzenie how you doing, czyli jak się masz, na które naj, na, na, najczęściej ludzie w Stanach nie odpowiadają, czy tylko jest ok, czyli ok, jak się masz i odpowiadają to najczęściej jak się masz. W Polsce na Polakom z tym starszym tak się utarło. Pamiętam, raz to słyszałem w Stanach, mój były menadżer, jeszcze mieszkałem w Nowym Jorku, kilka słów po polsku znał i, i widział, że, że akurat Polacy obok nas coś robili i on do jednego powiedział, jak się masz? Facet mu całą swoją historię życiową zaczął <laughs> opowiadać. Co go boli, co go boli, co mu jest. Była śmieszna sytuacja. Yy, tak więc tak to było. Yy, tak więc Tad White, gdy się pyta ludzi, jak się masz, i ci, ci ludzie, którzy wiedzą, kim on jest, mówią mu, jakoś tam się trzymam, módl się za mnie. Yy, no i to nie ma problemu z modleniem się w sumie, no ale yy, to my mamy być światłem, zrozumcie. Jak już mamy przekazane to, już idziemy w tym, to ma być w nas, z nami. I ma, my mamy mieć wiarę, tak więc my tutaj pokazujemy, cały czas tutaj robimy generałów takich właśnie, kilku generałów, kilku jakby mocarzy, którzy żyją tą Ewangelią, którzy się zmagają z takimi samymi problemami jak, jak, jak wszyscy ludzie, jak i my. A jedynie my myślimy, że oni są, oni może są jacyś super, nie wiadomo jacy. <clears throat> To, co ich czyni tylko innymi, to to, że oni więcej czasu faktycznie spędzają z Bogiem. Że oni na reakcję jakąś, na reakcję, gdy szatan im nogę podstawia, mogą się na chwilę przelęknąć, ale po chwili, po chwili oni wstają sobie i mówią, nie, ja wiem, kim ja jestem. Ja jestem synem Boga, jestem córką Boga. I, i wymieniają od razu, wymieniają, mówią, kim są, powtarzają to do tej pory, aż uwierzą. I to, to jest to, co my musimy robić. My musimy sobie często przypominać, kim jesteśmy. Czym bardziej się odetniemy od świata, tym mniej będziemy musieli sobie przypominać tego cały czas, ponieważ, tak jak wam mówię, to, to niestety no nie, nie, nie możemy żyć na, nie możemy żyć na krawędzi. Yy, tak, nie wiem, czy yy, słuchaliście tej mojej, yy, moich wypocin na temat yy, yy, kolekcjonera pereł. Musisz się pozbyć wszystkich pereł, aby zdobyć tą jedną. I nie chowasz jej w sejfie. Nie chowasz jej w sejfie i nie oglądasz jej. On, on tego nie zrobił. Nie poszedł i nie zakopał jej gdzieś, gdzie nikt nie wiedział. Zauważcie, tam jest napisane, on ją, on ją uwielbiał. To może nie jest takie słowo napisane, ale sens jest taki. Tak więc nie schował jej do kieszeni i, albo zaszył gdzieś i, i tylko myślami był przy niej. Wiedział, że ją ma. Miał, miał cały czas fizycznie, tak więc y, pozbywamy się tych wszystkich pereł. Y, obojętnie co to jest, czy to jest nazwane kultowe przez świat. Y, czytamy czasami coś, co czasami czytam polski internet i jest coś, musisz to wiedzieć, a ja tego nie, ja tego nie muszę <laughs> wiedzieć. Jeśli to, to mi nie jest do życia potrzebne, po co mi to wiedzieć? Szatan chce, żebym ja to wiedział, żebym sobie zawrócił głowę czymś, co jest w ogóle niepotrzebne dla mnie. To są właśnie takie pułapki, haczyki. Czy coś jeszcze? Chyba to wszystko, chyba to wszystko. Tak, tak, dobrze. Dziękuję Pan bardzo. Tak więc udało mi się na jutro cztery filmy Wam nagrać. To, to zwłaszcza to podejrzewam, że większość, większość, którzy mnie oglądają i słuchają, jest z Europy, chociaż, chociaż nie wiem skąd o tej porze już widzę, że te dwa filmy, jakie wsadziłem już, a trzeci się wgrywa, ale te dwa już są, już są nawet oglądane. Ciekaw jestem, ciekaw jestem, kto to, kto to o tej porze ogląda. Jak możecie, to wpiszcie, czy, to, czy, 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 czy mieszkacie w Polsce, cierpicie na bezsenność, czy mało snu wam potrzeba, czy ktoś się budzi do lodówki, <laughs> ewentualnie i przy okazji mnie ogląda. Mimo wszystko dziękuję za to, że to oglądacie.
Dziękuję. Ja, jeśli usłyszycie coś, że faktycznie coś ja bym opowie- zaczął opowiadać od siebie, a nie od Boga, jak najbardziej musicie mi zwrócić uwagę. My musimy jedni, jedni drugich przestrzegać. Tak jak gęsi, które lecą w kluczach, jedna, je, wszystkie krzyczą, jedna przypomina drugiej, jedna pobudza drugą. Dziękuję jeszcze raz i do widzenia, ponieważ większość z Was wciąż to obejrzy w ciągu dnia. Dobranoc w stosunku do tych, którzy to jeszcze oglądają w nocy. Dziękuję. Bóg zapłać.